Dzień dobry, witam w słoneczny dzień. Przed pójściem do pracy postanowiłem sobie zajrzeć. Dziś jest bodajże środa, mówię bodajże, ponieważ większość dni jest podobny do siebie i jedynie co nas odró-, co od siebie odróżnia, to to, że coś rośnie lub nie rośnie. <laughs> A tym razem rośnie. No widzę, niedawno tu zasiałem na tym poletku tutaj, o jak widać. Zasiałem przede wszystkim kukurydzę, rzodkiewki, groszek i, i poflancowałem jakąś sałatę tutaj. No i widzę, schodzą rzodkiewki. Tam dalej też. Różnokolorowe, a to najpewniej jest kukurydza murada lub groszek, nie jestem pewien, ale stawiałbym prędzej na, na, na kukurydzę. Murada czarny z węgiel. Tu jeszcze jest więcej rzodkiewek. To są różnokolorowe rzodkiewki, między innymi Red Moon, Blue Moon, e, e, Red Melon i tak dalej, i tak dalej. No, będzie fajnie na talerzu, fantastycznie. I jedna ciekawa rzecz, której marzę, że tutaj urośnie. Znalazłem pierwszą taki mały odynks. Tu widać. O! To jest właśnie tęczowa kukurydza, która została tu posiana jako pierwsza. Jeżeli to jest ona, co ona to wygląda, że to może być ona, bo tu jest cały rządek właśnie przy samym końcówce posiany, no to będzie, będzie jak w raju, cała tęcza palet kukurydzy, bo patrzę tutaj na inne, nie widzę, nie widzę, nie widzę, ale może po prostu jeszcze nie widzę, bo nie dostrzegam zbyt. Ważne, że jest pierwsza, pierwsza gwiazdka, że tak powiem. Także na pewno będzie tutaj kukurydza tęczowa. Miły słoneczny dzień, a że trzeba iść do pracy. Jeszcze dwa tygodnie w tej pracy, później Sobuś znajdzie sobie lepszą pracę gdzieś przy roślinkach, tak jak lubi najbardziej. A jeszcze na miły dzień pokażę Wam jedną, jedną istotną ciekawostkę. Mianowicie jest kwiecień, dzisiaj jest dziewiętnasty? Nie, dwudziesty, tak? dwudziestego kwietnia. A tu proszę bardzo, voila! Konwalie majowe się zaczynają. Także wiosna jest w stu procentach na pewno tutaj. I co? Miłego dnia życzę wszystkim ja. Pa, pa.